Hello! Witam w moim podejściu do Neeko Challenge. Normalnie unikam wszystkiego ze słowem challenge w nazwie, po prostu mi się źle kojarzy. I mało brakowało, a tego też bym w końcu nie zrobiła, tylko że zaczęłam oglądać, jak to innym ludziom wychodzi i tak siedzę tylko i mam takie: ale fajne, ja też chcę. Warto nadmienić, że całą zabawę zapoczątkowała Akay, a nazwę zapoczątkował Avenker. I też na jej kanale można znaleźć playlistę z filmami wszystkich osób, które się challenge'a póki co podjęły. Obviously polecam tam zerknąć. Założenie jest niezwykle proste. Trzeba sobie wybrać 5 postaci z League of Legends i odegrać kilka ich kwestii. No i wiadomo, nominować kolejne osoby. No to ten, ja już nie przedłużam, zapraszam do słuchania. Symfonia. Wysublimowany duet. Rozkaz przez muzykę. Po prostu się uśmiechaj, a może odejdą. Chwytam sny, żeby ludzie mogli za nimi gonić. Sny umierają, gdy trzymamy się ich zbyt mocno. Każdy kwiat kwitnie, by być widzianym. Nie wstydź się, Lilio! Bądź Lilią! Neeko zawsze chciała być górą! Na pewno nie jestem Neeko. Nie, nie Neeko. Isu! Opa! Wszyscy się teraz boją Neeko! Ha, ha, ha! Neeko się cieszy, że staje się tobą. Dobra, kto następny? Mogę cię znienawidzić na śmierć. Krwawisz od piórka? Delikatną masz skórę. Przybieraj nogami albo pożegnaj się z palcami. O tak, zatańczmy. Tak jest, włóż w to serce! Trafiła kosa na mnie. Podoba ci się puszczanie kaczek? Potrzeba czegoś więcej, żeby mnie skruszyć. Moja podróż jeszcze nie dobiegła końca. Bez ryzyka nie ma zabawy. Piękno pustyni kryje się pod piaskiem. Był sobie blady człowiek z czarnymi włosami, który był bardzo samotny. Wszelkie życie jest ulotne. Jesteś tu, drogi wilku? Jesteś smutny? Jakie to uczucie?
Zabawę czas zacząć. To tylko zwykłe majtki. W twoich oczach widzę niebezpieczeństwo. Podoba mi się to. Mówiłam, żeby ze mną nie zadzierać. Ale cóż. Nie złamią mnie! Nikt mnie nie tknie, nikt mnie nie złamie i nikt nie stanie na mojej drodze! Szczęśliwszej dziewczyny świat jeszcze nie widział. Zabezpieczysz moje tyły? Tak po prostu? Fajnie. No więc tak. <laughs> Zanim się rozgadam, nominuję RedQueen, Mamoru oraz Sadistica. Powodzenia wam wszystkim życzę. Ja się bawiłam przednio. <laughs> Tak jak te ileś lat wstecz, kiedy wrzuciłam better nagranie z Jinx, gdzie nikt nie wiedział w sumie po co i dlaczego, ale okej, baw się, babo. <laughs> Więc tak, mega się cieszę, że teraz miałam wymówkę, <laughs> żeby znowu pobawić się w Czempiona Ligo. Dziękuję wszystkim za słuchanie, mam nadzieję, że w waszych oczach podołałam, bo osobiście jestem bardzo dumna z efektu końcowego. No i co? Słyszymy się następnym razem i niech challenge idzie w świat. Pa, pa!